Hi there. Przed Państwem strzelba Pump Action marki Mossberg, a mianowicie Mossberg 590 A1. Ikona amerykańskiej myśli technicznej, ikona ochrony, do ochrony miru domowego, do ochrony amerykańskiej demokracji oraz po prostu do strzelania sportowego. Wyposażona w przyrządy celownicze, już nie jest to kropeczka klasyczna, tylko po prostu przeziernik z muszką. Ogólnie model 590 A1 jest przede wszystkim strzelbą policyjną, znaną z wielu służb, które kojarzymy z filmów amerykańskich. Także nie zostaje nam nic innego, jak dowiedzenie się, cóż to za historia kryje się za tym narzędziem i jak interesująca jest ona na strzelnicy. Mossberg 590 A1. Zapraszam.
Co i jak?
Firma OF Mossberg & Sons Inc. została założona w 1919 roku przez pana Oscara Fredrika Mossberga. Wcześniej pan Oskar zajmował się produkcją narzędzi motoryzacyjnych. Model 500 został zaprojektowany po to, by być dostępny dla wszystkich, tak dla służb mundurowych amerykańskich, jak i dla przeciętnego Steve'a, który będzie chronił swojego miru domowego przed nieznośnymi gangami różnego rodzaju osób z różnych rodzajów kultur. Strzelba ta jest ikoniczna, można powiedzieć, dla Stanów Zjednoczonych, ponieważ z racji dobrej ceny do jakości raczej jest najczęstszym wyborem Amerykanów. Model 500, pierwszy model 500 został wprowadzony na rynek w 1961 roku. I tak widzimy, jego rozwój doszedł do tego modelu. Oczywiście jest ich wiele, bo sam Mossberg robi wiele różnych modeli strzelb. Natomiast model 500, ten, który widzimy tutaj, to jest już taki rozwojowy model, bo jak widzimy 590 A1, który mamy tutaj, ma już przyrządy celownicze, pryzm też stała kolba, natomiast kolba może być również z buffer tubem do kolby AR-15, z chwytem pistoletowym AR-15, z innymi troszkę łożami na froncie, dodatkowo z dłuższym magazynkiem, bo magazynek jest rurowy, tu jest magazynek. Ten oto mieści 6 naboi, natomiast są nawet 9-nabojowe, które będą nieco dłuższe. Te 9-nabojowe są przede wszystkim wykorzystywane w sporcie, ale w ochronie miru domowego, jeżeli nasz wraży cel, który chce nam ukraść jakiś przedmiot domowy, może dostać 9 strzałów w pupkę, a nie 6, więc myślę, że jest to dość intensywne dla takiego człowieka, który chce dokonać samosądu domowego. Dodatkowo, dlaczego to 500? No bo 590 też ma 500 w nazwie. 500. Chodzi o to, że Ogromna jest ilość naboi do strzelby i właśnie z tej nazwy 500, czyli wykorzystuje moja strzelba, mówi Mossberg, wszystkie 500 naboi i może strzelać ze wszystkiego. Tak wspaniała jest to strzelba.
Chcesz dowiedzieć się więcej? Zaobserwuj, zaserduszkuj i widzimy się w kolejnym odcinku.